Siemaneczko, z tej strony Vertas dziewięć zero osiem <clears throat> i witam was na Blitzie, tak. Mam inną teraz myszkę, ale spoko, jakoś się będzie może jak grało ją. Trochę mi się tnie, więc bardzo przepraszam. Kurde, nie mocno break. Widzicie, czekajcie, wezmę sobie tą myszkę od laptopa. Tak, no i... No i co by tutaj miał powiedzieć? Yy... Od tamtego czasu, yy, no, nie nagrywałem Blitza, bo wiecie o co chodzi. Co ja, ja nie wiem, kto to już, ja nie wiem. Lol. Dobra, może tego gościa załatwimy. Mhm. Szybko, po cichu będziemy się skradać aż do tego, aż do, no, aż do swojej klasy. Szybko, szybko, szybko. Lagi, big papa, big papa, big papa. Sojusz, sojusz, sojusz. Jak nie, to ci pieprznę, pieprznę, pieprznę. Big papa, big papa, big papa. Co to za miecz? Drewniany. Okej. Dobra, chciał sojusz, okej. Okej, będziemy mieli sojusz. Yy, bez cape'a. Tak, tak, tak. Sojusz, sojusz, sojusz. Może go wykiwam? Jak chcecie. Wykiwać, wykiwać, wykiwać. Wykiwać. Sojusz, sojusz. Trzy, cztery. Albo nie. Jak będzie patrzył do skrzynki jakiejś, to już wtedy zajdziemy. Spoko? Spoko. Będzie to najlepiej. No chodź, chodź, chodź. Mam ochotę na słodkiego ludzia. Kradziej. Spoko. No idziesz, idziesz. Idziesz. Come on. Nie bój się. To, to chwil, za chwilę cię zabiję, nie bój się. A co ty chciałeś? Ziołuś? Co? Co? Rycerz Antek. Boże. Takie to jest niki, że wow. Okej. Teraz mam szansę, mam szansę, ale, ale nie, nie, nie. Nie, nie zrobię tak. Bo wtedy może mnie zabić, bo on ma więcej. Albo, ale on ma przecież drewniany miecz. Co ja daję? Cicho, cicho, cicho. Proszę skrzynkę, proszę skrzynkę, proszę skrzynkę.
Proszę skrzynkę. Proszę o skrzynkę. Przepraszam bardzo. Prosiłem o skrzynkę dla tego pana uprzejmego, który zaraz zginie. Może jak zdobędzie skrzynkę. Jak nie, to dupa. Nie wiem. Wow, wow! Zabij go, zabij go. Zabij go! Cioto jeb... Nie powiem jaka. Yy, czyli to, to... Trochę żal mi go. What the fuck? Ej, widzieliście to? What the fuck? Ej, to jest, to jest niemożliwe. What the fuck? Boże. Pierwszy raz widzę coś takiego. Dobra. Yy, udaj, udajmy, że tego nie widzę. Serio, dwie skrzynki koło siebie, a ten gościu nie mógł ich znaleźć. Ej, a ja go... A ja tych dwóch gości zabiłem? Oj, uj, o. Yy, dwadzieścia... Nie. Tylko tego jednego. Tego zenchantowany. Ej, zenchantowany miał? To trzeba sobie... Kurde. Ach. Nie mogę zdobyć. Mogę jej... Uuu, spoko. Strzałę. Strzały, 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 strzały. Teraz szybko, o to, teraz ta skrzynka. Już miałem iść w tamtą stronę. Serio? Serio, Big Papa? Big Papa. Może tam coś będzie. Tutaj musi być coś, musi. Vertas mówi. Ale tarczy, wiecie co? Ja się zaraz wstydzę. Wezmę sobie tutaj tak przełożę. Jest coś tutaj? Gdzie? Bo ja trochę taką bezprzewodową, trochę na takim czymś. No, haha, cztery kile. Ja też? Nie, ja jeden. Ja jeden. Albo i bym miał dwa. O, dobra. Dwa, jeden. Fuck, fuck. Jej, jej, Big Papa. What the fuck? On ma diamentowy miecz. What the fuck? Nie, ja się go boję. Dajcie mi coś, bo się boję. Dobra, uciekam. Ale ja mam łuk. A ja łuk. A ja łuk. A ja łuk, a ja łuk. Dwa razy, what? Serio. Bo mnie jeszcze zbanują za to. Chyba tam muszę iść. No wiecie, do spawna.
Muszę sobie oznaczyć te waypointy, żeby... Fajne. Powrotem. siedemdziesiąt metrów, niemożliwe. Wow, kurde, jakie lagi. Tnięcia, tnięcia. Ale dobra. Wygraliśmy z gościem. O, śmierć była tak blisko. Ale dobrze, że się schowałem za niego. <laughs> Hehe. Użyłem go jako tarczę. Headshot. A później ja zacząłem go bić. Hihihi. Ej, a gdzie, gdzie w ogóle te, ten spawn? Spawn? Chociaż... What the fuck? Kurde. Dobra. O, e, e, chciałem wam jeszcze przypomnieć, że mam skina. Widzicie? Czekajcie. O, tutaj mam takie coś. Sam go robiłem jakby coś. Bez pomocy żadnej. Fajne małe to to ja. Dobra. E, jeżeli wam się spodobał, e, zlajkujcie lub subnijcie, jak jesteście nowi. Okej, to tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie.